Hej, z tej strony BANKIER, no i dzisiaj użyjemy, widzowie, mózgu. Zawsze używamy mózgu, ale w tej grze naprawdę będę musiał wysilić swoje szare komórki i wy też w komentarzach oczywiście. Witam was, widzowie, w grze Storyteller. Jest to gra, w której polega jakby układamy historię postaci. Zresztą zobaczycie. No to pamiętajcie, żeby zostawić subikować lajka, no i przechodzimy już do filmu. Okej, czyli mamy tu księgę Storyteller, książka o tworzeniu historii, okej. Wprowadzenie. Na końcu tej książki znajduje się korona. Jest ona przyznawana wyłącznie najlepszym narratorom w królestwie. Każda strona jest pusta z wyjątkiem strony tytułowej. Twoim obowiązkiem jest wypełnienie kolejnej karty porywającymi opowieściami. Zapisz karty tej książki, udowodnij, że zasługujesz na tytuł narratora. Okej. Życie i śmierć. Rozdział pierwszy. Miłość. No dobra. Adam rozpoczyna pojedynkę, odnajduje miłość i ginie szczęśliwy. Okej, czyli Adam spotyka Ewę i umiera. Okej, to było proste. Następny poziom. Ewa ginie cierpiąc. Czyli jest Adam. W ogóle oni tu liścia mają. Jest Ewa i oni się kochają. I Adam umiera. I Ewa też umiera. Okej, łatwe. Spotkanie z duchem kochanej osoby, czyli jest miłość. Ewa i Adam. I jest śmierć. I jest też... O. No i bardzo ładnie. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, czy ta gra jest... Czy dobrze mi słyszycie, czy ta gra jest trochę za głośno. Okej, złamane serce i szczęśliwe zakończenie. Czyli jest miłość, Adam i Ewa. Śmierć, załóżmy, Ewy. Ożywienie, załóżmy, Ewy. I znowu miłość. Okej. I o, i mamy rozdział pierwszy zakończony. Co to daje? A, mamy 4 koronki. Czyli to jest ostatni rozdział, to nie. 13, 12. Czyli jest 14 rozdziałów, okej. Czyli my mamy teraz drugi. Tak, drugi. Okej. Złamane serce, rozdział drugi. Rekonwalencja. Co to jest? Nie wiem. Dobra. Kres cierpienia, czyli jest sobie ślub.
Bernard i załóżmy Lenora. Jakby on umiera i ona kocha tego już. O, udało się. To jest Edgar, dobra. Bez żadnych śmierci. A, to nie wiem, jak to zrobić. Napiszcie mi w komentarzu. Odrzucenie przez własnego partnera, czyli jest ślub Leonory i Edgara. No i Edgar, załóżmy, ma amnezję. I on kocha teraz Izabel. I o. I on już nie kocha Lenory. Dobra. Wszyscy odrzucają Edgara. Czyli załóżmy, jest ślub ten z Leonora z Bernardem. I teraz tak. Leonora odrzuca Edgara. Bernard odrzuca Edgara. Teraz Bernard ginie. Ta jakby tęskni za nim i ta teraz kocha się z tą. I ta go odrzuca. Nie no, widzowie, bardzo proste są te poziomy na samym początku. Żyjący partnerzy odnajdują polecenie, czyli jest ślub i ślub, śmierć i ślub. I tak, ten kocha tą, ten kocha tą. I tak, ten umiera, ta ma złamane serce, ta umiera i ci się kochają. Okej. I już kolejny Ty, jak szybko. No to myślę, że tak po 2-3 rozdziały na odcinek będzie dobrze. Czyli rozdział trzeci, zjawy, objawienie. Co to jest? Edgar szokuje sam siebie. Okej, czyli amnezja. Nie, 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 może inaczej. Najpierw śmierć. On umiera i się szokuje, że jest duchem. Bardzo proste. Cierpiący partnerzy spotykają się na nowo, czyli jest ślub Edgar, Leonora i Edgar umiera i Edgar się ożywia, ale przez ten czas Leonora umiera i ona się ożywia i jest ślub. No i pyk. Cierpienie dla wszystkich. Czyli tu muszą cierpieć wszyscy. No to załóżmy, jest ślub Edgar z Leonorą. I tak, umiera Edgar. Teraz jest ślub z Bernardem. Teraz Leonora umiera.
I teraz Edgar się ożywia. Nie, to musi jednak ta żyć. Chwila. I załóżmy, on się tu ożywia i widzi, że Leonora nie żyje. Nie, inaczej. Czyli musi być cierpienie dla wszystkich. Ok, czyli jest sobie ślub Leonora z Edgarem. I załóżmy Bernard z Leonory się nie udaje. I teraz jest śmierć Edgara. Nie, może jeszcze na początku zróbmy tak, że będzie ślub i on nie kocha tej. Teraz ten umiera. Nie, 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 nie. To sobie przeniesiemy. O tak. Tu sobie damy... Nie, tu sobie damy to. I tu będzie Leonora. I on się ożywia i teraz ślub i tak. Tyk. No to było już trochę cięższe, użyłem mózgu, ale damy radę. Stary, smutny pies umiera w szczęściu, czyli jest miłość, bez kitu mam psa. No i oni się kochają. No i mija czas. I jest, załóżmy, śmierć. I Edgar umiera. Jest ożywienie. Edgar. Tak. Edgar się ożywia. Pies jest zadowolony, że jakby Edgar się ożył. No i teraz po prostu śmierć. O. Już. Koniec kolejnego rozdziału. I rozdział czwarty, piwnica. To co, widzowie? Może jeszcze jeden rozdział zróbmy. No to jeszcze dwie misje z tego rozdziału i już. Dobra. Czyli tak, Leonora wypija truciznę, czyli Leonora kocha się z Edgarem. No i załóżmy, Edgar umiera i ta pije truciznę. Podwójna trucizna. Czyli jest ślub. Ten Edgar kocha Leonorę. Jest śmierć. Umiera, załóżmy, Leonora. Edgar pije truciznę.
Ale jest ożywienie Leonory. I tu jest śmierć. I ta wypija truciznę. Dobra, Jolo, zróbmy jeszcze ten rozdział. Izabel jest nawiedzona przez swojego męża. Okej. Chwila. Czy jest ślub? Izabel i Edgar. I jest pomiędzy nimi kłótnia. Izabel kłóci się z Edgarem. Jest trucizna i Izabel bierze to. Edgar pije wino. I on ją nawiedza. Ok? Izabel popełnia przestępstwo. Czyli jest, załóżmy, ślub. Edgar z Leonorą. I Edgar odrzuca Izabel. I Izabel bierze truciznę i zabija Leonorę. To już jest koniec następnego rozdziału? No dobra, widzowie, no to piękność. No to co, widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków tej gry. No i co, pamiętajcie, żeby zostawić subika oraz lajka, no i co, trzymajcie się i cześć.